Witam Was wszystkich w 11. odcinku z Likana. Pod poprzednim dobiliście bardzo dużo łapek i prawie 1500 wyświetleń, więc dziękuję Wam za to. Ten odcinek rozpoczniemy z wypadu na dt, wbiłem na H2 i jakieś ziomki były, zaczęły robić dt, doszliśmy już do piętra z kowalem. Zobaczymy, co z tego będzie. Kończy już bić króla demonów, zobaczymy, jaki będzie kowal. I no. Dobra, dobił. I jest jubiler. A ja do jubilera nic nie mam, czyli muszę kolejny raz zrobić. Jako że kowal jest losowy i muszę naprawdę dużo dt zrobić, żeby to wszystko poulepszać, to wziąłem trochę swoich postaci tym razem. No i trafił się płatnerz, także próbujemy. Stal na 8. No i spalił. Tak wiem, mniejsza rozdzielczość, ale na takich normalnie gram. I po prostu takimi poszedłem do dt. Na plus 8 weszło. Próba na 9 i spalił. Ostatnia postać, hełm na 7, spalił. Odbieram pierwsze sukno na tej postaci. Wygląda ono tak i potrzeba 40 do szarfy. Będę sobie stał po prostu tutaj i jak uzbieram, to zrobimy jakąś szarfę. Poszedłem dropić trzecią stronę pamiętnika do misji i poleciało mi z pierwszego elitarnego Ezów Fanatyka. Oddaję misję. Na moim levelu mogę jeszcze zrobić jedną, za którą dostanę tak jak i za tą 2 miliony expa i zawsze będzie bliżej tego 41. Oddaję ząb orka i weszło, zostało jeszcze 8. Pójdę sobie teraz do normalnego lochu małp na bossa, spróbuję dropnąć jakiegoś peta czy coś. Jestem już w komnacie bossa, nie ma tu mobów, spróbuję sobie go jakoś zblokować. O, podchodzi, o, dobra. Dam radę raczej, bo on o kurde, jak dostałem. Mogę nie ustać, ale nie, jednak dobrze. To zabiję go. Już końcówka. Nawet szybko schodzi. Co dropnie? A, tylko zioło.
Ubiłem łącznie 18 bossów. Na początku słaby drop, bo wiadomo, nie mam rękawiczki złodzieja z lasu. Ale pomimo jej braku, pod koniec drop kamol i pet, także jestem zadowolony. Tak jakby ktoś miał 75 level lub podobny i chciał dropnąć rękawiczkę, to mogę zapłacić 10 kk. Otwieramy peta, nazwę go minorsonek. Zobaczymy, jakie bony się trafią. Może wypaść max 2% każdego bonusu. I uwaga, 1,6 PZ, 1% obrony i 1,5 PE. Nawet dobre weszły bony i czas 10 dni. I teraz tak, żeby otworzyć okno peta, trzeba kliknąć P. I tutaj jest czas trwania, exp i można go karmić, rozwój, czyli ewolucję na 40 i 80 poziomie i przedmiot exp, czyli jeśli expimy peta, to 4 pierwsze kulki normalnie, a piątą trzeba jakimiś śmieciowymi itemami zapełnić. Gdy wbijemy 4 kulki petowi, jego panel zaczyna świecić. Po kliknięciu podświetla nam się przedmiot exp, w którym dajemy itemy. Im lepszy przedmiot damy, tym na więcej on starcza i więcej leveli można wbić. Spróbuję wbić drugi level petowi, kupię sobie ukąszenie kota. Mam nadzieję, że da to level. Muszę go przywołać. P, przedmiot exp i przeciągam na karm. I wbiłem drugi level i jeszcze trochę mam wbite tutaj. Mam misję ze stronami pamiętnika na zabicie bez kapitana. Zblokowałem sobie go, nawet ładnie schodzi, sobie ubiję parę. Po drugim beście dropnęła mi piąta strona pamiętnika, ale mogę ją oddać dopiero na 47 levelu. Chciałem sprawdzić, czy dam radę sobie z metkiem cienia, ale oczywiście jakiś debil musiał mi podbić x coś. Znalazłem drugiego metka i z obstawy wypadł mi ogon węża plus warty 2-3 kk. Miałem farta, że nie wypadli pustyni zawadiacy, a z metka dropło Q. Szarża. Peta się nawet szybko expi, tylko bijąc metki wbiłem mu już 11 level, także nie jest źle. Drugi metek tym razem zawadiaka i musiałem dużo odjeżdżać, ale dam radę. Nie ma to jak 5 zawadiaków. I co dropło? KU jakieś. 14 level peta, wbity. Błogosławieństwo, to zawsze 500k do przodu.
Jak w poprzednim odcinku ulepszałem tą Dzidę Feniksa, zapomniałem, że na tych postaciach 70 levele mam te bodzie takie, co 10% więcej szansy mają. Trochę mi ich szkoda, bo wiadomo, jak będę ulepszał broń na 90 level, to tylko nimi się ulepsza, bo bodziami strasznie pali. Ale zużyję max 2 bodzie. Jak wejdzie na plus 8, to zostawię, jak spali na plus 6, to powrócę na 7. To lecimy na 8, może wejdzie. I weszło. Zostawię tak. Tak testowo założyłem sobie moją szarfę unikatową i nawet spoko to wygląda na wilku. Podawaliście różne nazwy gildii w komentarzach, jakieś związane z moim nickiem i tak dalej, ale nie mogłem nic fajnego wybrać. Po prostu dam na razie testową nazwę Sayonara. Nara. Stworzę fanpage o takim nicku i tam będę zamieszczał swoje filmiki i tam jakaś rekrutacja i tak dalej. A jak jakaś inna nazwa gildii będzie fajniejsza, to się po prostu wszystko zmieni spokojnie. To by było na tyle w tym odcinku. Na dniach spróbuję zrobić logo gildii oraz na fanpage'u awatar. Wszystkie linki macie w opisie. Do zobaczenia, cześć.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?